Cześć, siemanko widzowie, chciałem wam trochę opowiedzieć o mojej nowej szkole. Tak, proszę nie hejtować, to jest dla żartu koszulka, więc żeby nie było. No, jest bardzo fajna szkoła, mogę wam później jakieś tam zdjęcia na przebitkę czy coś wrzucić. Jest bardzo fajna, to jest szkoła średnia, jakby ktoś pytał. Mam naprawdę szczęście z klasą, bo super klasa mi się trafiła, super klasa. No i nauczyciele bardzo mili i wszystko. Bardzo miałem fajne powitanie, ogólnie szkoła bardzo duża, bardzo, naprawdę bardzo mili nauczyciele, dużo się już nauczyłem, nawet jeśli to były tylko 2 dni, bo zaczynałem wczoraj, tak, wczoraj, już dzisiaj mam drugi dzień. No i jest naprawdę super, wszystko już książki dostaliśmy, mogę wam zaraz pokazać. Naprawdę szkoła jest wyśmienita. Teraz wam pokażę cały materiał, który już kupiłem i wszystkie książki, które dzisiaj dostaliśmy. Tutaj zobaczcie, wszyściutko to są książki, jakieś zeszyty i inne rzeczy do nowej szkoły. No. Ogólnie naprawdę szkoła bardzo, naprawdę ja wiem, że mówię to piąty raz, ale bardzo, bardzo miła. Wszystko jest super. Mam dobre połączenie autobusem, bo tak, jeżdżę autobusem rano i wieczorem. Rano wychodzę o 6:50 na autobus. Do szkoły tak, znaczy przyjeżdżam o, zależy, 7:36 najczęściej i muszę iść do szkoły, bo zaczynam 7:45, a ja daleko nie mam. No i wracam, zależy. W środę mam trochę dłużej, bo do 15:15, a tak to do 13 coś tam. No i to było w sumie by na tyle, ale jeszcze wam pokażę mały haul, bo byłem na zakupkach kupić sobie nowe ciuszki i no. Pierwsze to są takie baggy, znaczy takie, no, baggy skinny, czarne, zwykłe, fajne. Tu jest mój piesek Daisy. No, i przechodzimy dalej. Pięć takich koszuleczek, tutaj z LeBronem i trzy takie różne. I tutaj jeszcze taka. Takie baggy jeansy. Tutaj baggy. Jeszcze jedne. Ogólnie wszystkie te spodnie są z Zary i koszulki z jakiegoś tam sklepu, już nie pamiętam imiona. I takie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Opowiedziałem trochę o mojej szkole. Jeszcze zrobiłem wam taki mini haul. No. Jeszcze wam zaraz pokażę na przebitce jedno zdjęcie i super będzie. Pa!